W dzisiejszym odcinku z Archiwum K o pierwszej kronice Koszalina spisanej przez Johanna Davida Wendlanda. Johann David Wendland, jak wynika z treści kroniki, spisywanie informacji rozpoczął w 1737 roku.
Kronika, której autorem jest Johann David Wendland, jest absolutnie unikatowym dokumentem, absolutnie wyjątkowym i to nie tylko dla historii Koszalina, ale możemy założyć, że dla całego Pomorza. Nasze Archiwum Koszalińskie ma to szczęście, że rzeczywiście przechowujemy rękopis, czyli jedyny niepowtarzalny, unikatowy egzemplarz tego, co wyszło spod pióra takiego dłubacza i można powiedzieć archiwisty, badacza XVIII-wiecznego, jakim był właśnie nasz autor. Ta kronika jest szczególnie cenna dla nas jako koszalinian, ponieważ jest to praktycznie pierwsza kronika spisująca na blisko 750 kartach historię naszego miasta z przywołaniem dokumentów w brzmieniu extenso, czyli w pełnym brzmieniu, z dokumentów, które częściowo już też uległy zagubieniu czy zniszczeniu. Jest to dlatego cenny dorobek. Do tego cennego dorobku autora sięgali kolejni kronikarze, między innymi Christian Wilhelm Haken. Kronika powstawała w latach 1737-1756. Wnioskuję to na podstawie zapisów, jakie autor rzeczywiście uwiecznił. Jak sam podpisuje swój wstęp, swoją przedmowę, wydawało mi się, to znaczy oceniał, że zakończył pracę w 1749. Jednak analiza zapisów, które umieszczał oprócz tych kart, które są zapełnione, dodatkowo uzupełniał różnymi wstawkami w postaci jakichś drobnych kart wpinanych, wklejanych, zapisach na marginesach uzupełniających i uznaję, że zakończył pisanie tej kroniki w 1756, bo jest to rok jego śmierci, a również jest to właśnie ten rok, na którym, można powiedzieć, autor kończy Rozdział szósty, który ma charakter zapisu kronikarskiego, przywołuje tam konkretne lata charakterystyczne w jego ocenie ze względu na wydarzenia, które miały miejsce. To były różne wydarzenia, zarówno w dziejach Pomorza, jak i w dziejach samego miasta, ale właśnie dotyczące też często spraw związanych z pogodą, z jakimiś właśnie zjawiskami typu burza, typu wichura, ale właśnie i ten rok 1756 to jest ostatni zapisek, który został niedokończony. Myśl zostaje niedokończona. Mało tego, śledząc właśnie te wcześniejsze właśnie zapisy przed 1756, widać, że już zmienia się charakter pisma, jest nieco bardziej, mniej staranny. Widać, że skreślony ręką człowieka starszego, zmożonego chorobą.
W XIX wieku kroniki nie można było wydrukować. Na przeszkodzie stanęła m.in. opinia badacza Pomorza, profesora Martina Wehrmana. Uznał on bowiem, że praca Wendlanda nie ma wartości historycznej, ale najwyższy czas przejść już do samej treści kroniki.
Autor argumentuje, dlaczego właśnie tą kronikę zaczął spisywać w roku 1737. Rozpoczął właśnie proces pracy nad kroniką. Tu trzeba sięgnąć do dnia 11 października 1718 roku. Jest to szczególnie tragiczny w dziejach miasta dzień, z tego względu, że miasto spustoszył wręcz pożar, który zaczął się zupełnie niewinnie, ale niestety niesprzyjające warunki atmosferyczne, silny wiatr rozprzestrzeniły cały pożar na okoliczne budynki i w efekcie praktycznie 2/3 miasta spłonęło. Jeżeli tylko sobie wyobrazimy samą zabudowę rynku, oczywiście on był ówcześnie mniejszy i nieco ciaśniejszy, to jeżeli sobie wyobrazimy tą właśnie ówczesną zabudowę rynku, to proszę sobie wyobrazić, że dookoła nie było nic, został tylko jeden z domów, na terenie którego obecnie jest jubiler, a właśnie w miejscu którego docelowo później też przed wojną stanął ratusz. Także zniszczenia były naprawdę olbrzymie. Było to bardzo tragiczne zarówno dla mieszkańców, dla władz miejskich. Bardzo tutaj pomógł i w ogóle w zasadzie bez tej pomocy nie byłoby szans na odbudowę miasta, konkretnie Fryderyk Wilhelm I, ówczesny król pruski, ale wiązało się to też z tym, że miasto, oczywiście w ramach wdzięczności, ale też zobowiązań przyjętych, zostało miastem garnizonowym, czyli pozostawało do dyspozycji tutaj króla. I dlaczego ten dzień właśnie jest tak związany z tym, czego podjął się Johann David Wendland? Dlatego, że właśnie autor, jak pisze we wstępie, że Ten pożar dokonał też potężnych spustoszeń, jeżeli chodzi o źródła dotyczące historii Koszalina, przechowywane w ówczesnym ratuszu miejskim, a który usytuowany był centralnie właśnie na ówczesnym rynku. W efekcie właśnie z zniszczonych dokumentów niewiele udało się ocalić. Też w istniejących ówcześnie instytucjach, jak Sąd Nadworny, to jest akurat ten budynek, w którym obecnie Urząd Miasta pracuje przy murach miejskich, przy ulicy Mickiewicza. Część z tych dokumentów, którą udało się zachować, część z tych, które były znane też w odpisach, Wendland zebrał, docierając również do zbiorów i szczecińskich, do zbiorów konsystorza ewangelickiego.
XIX wiek to okres, gdy badacze i duchowni szukali dokumentów i źródeł. Johann David Wendland poszedł również w te ślady.
Co jest też ciekawe i myślę, że bardzo daje też cenną wskazówkę co do charakteru tego człowieka, że zastrzega sobie też właśnie, przyznaje, że nie jest bez błędu, że na pewno to dzieło, które przygotował, jest niedoskonałe, ale i właśnie stąd też prosi czytelnika o taką wyrozumiałość i o to, aby spojrzeć na to, czego dokonał, czego usiłował dokonać, jako na próbę właśnie zebrania tych cennych okruchów do historii kochanego przez niego, umiłowanego miasta Koszalina.
Sama kronika to 750 stron. Niestety nie zachowały się ryciny Wendlanda.
Cała kronika co do układu, co do kompozycji składa się z dwóch zasadniczych części. Pierwsza część to jest opis historii miasta podzielony na 10 konkretnych rozdziałów z konkretnymi tytułami. Natomiast część druga to są załączniki. Kolejnym uzupełnieniem bezcennym kroniki były ryciny. Były ryciny, których autor wykonał odręcznie i własnoręcznie 25. I to jest niestety ta część, która się nie zachowała do naszego rękopisu. Te ryciny prezentowały różne obiekty i były to tak ryciny, które obrazowały różne obiekty, jak pierwszą pieczęć koszalińską. Autor też oczywiście w swojej kronice odnosi się do pierwszej pieczęci, jej wizerunku, także właśnie do tego, jak ta pieczęć ewoluowała, że początkowo prezentowana była przez postać biskupa stojącego w bramie, następnie jako właśnie pieczęć sekretna Koszalina, czyli ta pieczęć mniejsza, nie tajna, a mniejsza, taka stosowana na co dzień. To była pieczęć, na której już było wyobrażenie, ono ewoluowało oczywiście, ale wyobrażenie to była głowa świętego Jana Chrzciciela w ujęciach albo en face, albo też właśnie na misie srebrnej. I tutaj autor też między innymi o tym się zajmuje, skąd, dlaczego akurat taki wizerunek i dowiadujemy się, że święty Jan Chrzciciel był patronem biskupstwa kamieńskiego i praktycznie stąd też w Koszalinie akurat utrzymała się ta symbolika, do której jeszcze dzisiaj się odwołujemy, jeżeli chodzi o herby i koszalińskie.
Wendland, mimo że w ogromnej mierze opierał się na źródłach, na kartach kroniki zawarł również osobiste przemyślenia.
Są momenty w zapisach, z których wynika, że dość emocjonalnie <laughs> też tutaj się odnosił do pewnych wydarzeń i w jednym z rozdziałów, który zatytułował jako Rozmaitości uzupełnienia, i tam odnosi się bardzo obszernie w kilku stronach wręcz, czy kilkunastu stronach wręcz, na temat jakości wody, która po przebudowie wodociągu w 1737 dostarczana nowym wodociągiem z Góry Chełmskiej trafiała do dwóch basenów usytuowanych na rynku. Pośród właśnie centralnie postawiona była statua Fryderyka Wilhelma I, a w tych basenach zbierała się właśnie ta woda, która dostarczana była wodociągami. I tutaj nasz autor snuje wręcz całą dywagację na temat jakości tej wody i jej zanieczyszczenia, jej właśnie też złego smaku i tego, że absolutnie poprzednie rozwiązania i system wodociągowy, jaki był właśnie wcześniejszy, był absolutnie lepszy, woda była bieżąca, czysta, krystaliczna, a ta w zasadzie zapełniona jest skrzekiem, zabrudzeniami. Mało tego, przywołuje drastyczny i tragiczny przypadek, jak to jeden z tutejszych rzemieślników, wracając któregoś razu właśnie wieczorową porą po suto zakrapianej kolacji u przyjaciół czy u rodziny, no tak się niefortunnie potknął, bo to był też grudzień bodajże i wpadł do tej fontanny, myśląc, że trafia do swojego łóżka i niechcący utonął. Także tutaj Wendland wręcz grzmi, jak można właśnie było dopuścić, żeby takie odkryte akweny w ogóle były usytuowane, bo nigdy taka sytuacja się w Koszalinie nie zdarzyła w ciągu istnienia tych wodociągów, żeby ktoś się utopił. Także no, takie też zapisy znajdziemy. One oczywiście bardzo ubarwiają i urozmaicają tą narrację.
Wydania drukiem periodyku i przekładu kroniki na język polski dokonano w 2006 roku. Niestety obecnie jej zakup jest praktycznie niemożliwy. Kronika Wendlanda to nieocenione źródło do dziejów ziemi koszalińskiej, nie tylko dla historyków, ale również dla miłośników historii miasta, a tych, jak wiemy, wciąż przybywa.